Brawo! Obejmujesz prowadzenie. Nie zwalniaj teraz. Zaraz długa prosta. Przygotuj się. Wszystko w porządku? Chcesz wjechać do pit stopu? Dobrze jest.
Pamiętaj, aby udzielając informacji zwrotnej zawsze posługiwać się faktami i opisem zachowań, a nie oceną zachowania czy danej osoby. Opisanie jest bezstronną relacją z tego, co widzę i słyszę, poprzez podawanie faktów. Ocena z kolei zawiera subiektywną relację z silnym ładunkiem emocjonalnym. Często uniemożliwia to przyjęcie przez daną osobę tej informacji, ponieważ skupia się ona na obronie, nie zgadza się z oceną. Osoba wypowiadająca się w ten sposób o drugiej osobie jest niekonstruktywna, a przez to nieskuteczna.
Kto mi naprawi szkody na działce wynikające z waszej pracy? Słucham? Narobicie bałaganu i sobie pojedziecie? Niech pan sobie żartów nie robi. No ale jak, ja mam teraz za taką robotę się brać? A niech to, no. Patrzę wam na ręce. Mm?
Twoje wypowiedzi nie brzmiały dobrze. Popracuj bardziej nad komunikacją z klientem oraz metodami, które pomogą ci zachęcać klientów do działania. Jeśli potrzebujesz, powtórz moduł Zachęcanie klientów do działania.